Witam wszystkich bardzo serdecznie, oto Crusader Kings trzy, ja jestem Kilowski, a to oczywiście jest Crusader Kings trzy na modzie Realms in Exile, bo dalej męczymy ten mod konwertujący świat Władcy Pierścieni do Crusader Kings trzy. I jak też mówiłem, teraz przychodzi czas na siły dobra, a nie ma nikogo bardziej dobrego niż dobre, poczciwe hobbity. Ale nie będziemy zaczynać jakimś nudnym królem Shire, a samym Bilbo Bagginsem. Lordem Hobbitonu, tak można by to nazwać. Chociaż bardziej pasuje po prostu właścicielem Hobbitonu. Niegdyś uważany za najbardziej szanowany sort Hobbita, Bilbo podziwniał od czasu jego wielkiej przygody do Ereboru. Powiada się, że powrócił z rzekami złota. Powiada się też, że często podróżuje, by spotykać się z krasnoludami i elfami. Oraz powiada się, że dosyć często gości on ich w swoim domu w Bag End. Pomimo swego wieku Bilbo wciąż jest rześki jak na hobbita, niczym w sile swego wieku. Przez to zyskał zazdrość wielu innych hobbitów. To wydaje się być niesprawiedliwe, by ktoś posiadał tak wielką i niekończącą się młodość, jak i bogactwo. Jednakowoż Bilbo ma też pewien sekret, który determinuje losy tej ery. Jest on w posiadaniu jedynego pierścienia. Od razu też powiem, że jedyny pierścień nie jest zaimplementowany do tego moda, więc niewiele z tym nasz Bilbo zrobić może. Ale też zacznijmy przygodę właśnie jako Bilbo, właściciel Hobbitonu. W takim razie, cóż my jako Bilbo Baggins uczynić możemy? Otóż niewiele. Nasz Bilbo z wykształcenia, z tego co widzimy, jest świetnym filozofem. Ja bym bardzo chętnie zresetował jego perki i rzucił się tutaj w kierunku zarządzania, ponieważ bardzo potrzebujemy jedną konkretną cechę, czyli merytokrację. Jednocześnie walniemy sobie tutaj na fulla ścieżkę zdrowotną, jak i ścieżkę naukową. Dobra, jest teraz git. Następnie musimy zadbać o jakąś panią, która będzie nam towarzyszyć, by dawała nam statystyki. Więc kogo możemy sobie wziąć? Najlepiej oczywiście po sumie wszystkich skillów albo po zarządzaniu, ale żadna pani, co się na zarządzaniu zna, tutaj się nie pojawia. W takim razie bierzemy sobie panią Melilot Brandybuck, no i już się ożenić z nami może. Naprawdę? Ona ma czternaście lat. To ci dopiero interesujące. A nie, to dopiero było zaręczenie. A nie, to ja nie chcę zaręczenia. To trochę przypał, no ale dobra, to szukamy kogoś lepszego. W takim razie zostaje nam się ożenić z panią Eriką z Północnych Tuków. No i ten mariaż ma już znacznie więcej sensu, tylko niech się on w końcu uzupełni. Znaczy, no, zakończy, no. Nawet nie mamy żadnego eventu nas wprowadzającego, po prostu jesteśmy sobie Bilbem Bagginsem.
Co tu jeszcze możemy zrobić? Nasz następca to jest teoretycznie Frodo. No, Frodo dobrych zdolności zarządczych nie ma, ani militarnych. No, nie dziwi to troszeczkę. Niemniej jakoś sobie tutaj poradzić musimy. Armia nasza. Spójrzmy na armię, jaką mogą mieć hobbity. Mamy takich harcowników wybitnych. Oprócz tych harcowników mamy jeszcze do dyspozycji takich włóczników, w których raczej nie będę chciał inwestować. Jeszcze mamy takich łuczników, którzy wydają się być chyba najlepszą jednostką spośród wszystkich hobbickich jednostek. Gdybyście mnie zapytali, co ja w ogóle zamierzam osiągnąć moimi hobbitami, odpowiadam wprost, cholera sam nie wiem. Nie zmienia to tego, że będę próbował coś nimi osiągnąć. Być może pomóc Gondorowi w pokonaniu Mordoru, kto wie. No ale póki co my żyjemy sobie tylko na Hobbitonie i możemy sobie co najwyżej rozwijać agrikulturę. A i oczywiście mamy tutaj wszystkie znane nam hobbity. Przede wszystkim tutaj jest Frodo, tutaj mamy Samwise'a Gamgee'ego. Jednym z następców do tronu Shire jest Peregrine, czyli Pippin Tuk, a Brandybuckowie mają tutaj Meriadoka, czyli Merego Brandybucka. Więc mamy tutaj wszystkich znanych nam fajnych hobbitów. Możliwe, że w przyszłości będą nam służyć jako rycerze. Zobaczymy. Sam Bilbo jest w posiadaniu artefaktów, które pozyskał podczas swojej podróży do Ereboru, czyli swój mieczyk, jak i tą zbroję. W sumie nie głupie będzie chwilowo, jeśli zachowam się jak tyran i zabiorę tereny mojemu baronowi, bo akurat mogą mi się te tereny przydać, żeby troszeczkę zarobić. Niewiele, ale zawsze troszeczkę. Kultura hobbitów skupia się generalnie na agraryzmie, częstych bankietach, popijawach, na architekturze ogrodowej. Również skupiamy się na republikach, przez to często można właśnie takowe stawiać i nawet lepiej można na nich zarobić właśnie na wasalu republikańskim. A sami ogólnie jesteśmy pacyfistami jako hobbity. Ale jakoś wiele nam to ogólnie nie zmienia. O właśnie, a w samym Hobbitonie mamy tutaj specjalny budynek, czyli Bagend, czyli rezydencję Bagginsów. Oczywiście nie możemy tego ulepszyć. A Frodowi teraz znaleźliśmy żonę. I patrząc przyszłościowo nasze pierwsze punkty dynastyczne, daliśmy w drogę wojowniczą. Wybudowały nam się dworki. Teraz zobaczmy, co jeszcze możemy wybudować, a może coś mamy charakterystycznego dla nas. Otóż my jako hobbity nie mamy nic charakterystycznego. To smutne. Ale za to możemy ulepszyć naszych łuczników, więc postawmy sobie obozy milicji. O, urodziło się dziecko naszej dynastii, niech nazywa się ono może Bodo. A i to właśnie warto jedną rzecz zaznaczyć i o niej przypomnieć. Primula Brandybuck oczywiście jest matką Froda, ale ojcem Froda jest Drogo Baggins. Nie wiem, czy w ogóle się gdzieś tutaj odnajdzie Drogo Bagginsa, Może jakby gdzieś tutaj pokręcić się, to być może gdzieś by był jakiś Longo, Dingo, Bungo. Wydaje mi się, że chyba tutaj Dungo Bagginsa nie znajdziemy. Ale Frodo oczywiście jest obecnie wychowankiem Bilba, ponieważ dla Froda Bilbo jest po prostu kuzynem. No ale możemy stwierdzić, że zwyczajnie Frodo został adoptowany, przygarnięty i dlatego to za pomocą Froda możemy dziedziczyć. Ja może zrobię jedną mądrą rzecz i zakażę Frodowi walki, bo jeszcze by nam umarł. Znaczy nie, nie Force, tylko Forbid. Niestety nie chcę tego robić, ale po prostu muszę, jako że jestem hobbitem. I czas zrobić bankiet dla naszych lokalnych hobbitów. No przecież musimy to zrobić. Jakże możemy być hobbitami i nie organizować obiadków jakichś wspólnych pomiędzy różnymi hobbitami, czy też ćwiartki północnej, południowej, zachodniej, czy też wschodniej. A też dzięki obecności wielu hobbitów na pewno jest śmiesznie i radośnie, dzięki czemu bankiety są pełne różnych psikusów, co nawet poprawia zdrowie Bilba, bo się dzięki temu pośmiać może. Teraz nosimy toast za naszego feudała i w tym momencie możemy również stwierdzić, że to koniec naszego bankietu. Powiedzmy, że honorem każdego hobbita jest mieć cechę Eager Reveler nabitą na fulla. Niestety my tej cechy jeszcze nie posiadamy. Ale może jeszcze chwila i będzie dobrze. O, nasi przyjaciele zorganizowali nam urodziny. No to weźmy największy prezent i dostaliśmy taki oto pucharek. No okej, spoko. A kolejnym budynkiem, jaki sobie postawimy w Hobbitonie, to będą raczej farmy i pola, no bo to nam da najwięcej pieniędzy. W dodatku na tych terenach kolejne bankiety będą tańsze. I podczas posiadłowy w łaźni Frodo Baggins zostaje naszym najbliższym przyjacielem. Jednocześnie jest napisane, że adoptowaliśmy Frodo Bagginsa jako naszego syna, no ale to już chyba stało się wcześniej. No ale powiedzmy, że jest to teraz tak jakby potwierdzone. Szykowałem się już na jakieś konkretniejsze działania, ale akurat zaproszono mnie na bankiet, więc no cóż, nie mogę odmówić. Odblokowaliśmy sobie tę merytokrację, więc możemy zacząć naszą intrygę, by przejąć tron burmistrza Willa, albo przynajmniej pozyskać prawa do jego terenów. Chociaż ma on sojusz z Bucklandem, to wątpię, że ta intryga w ogóle mi się może udać. No w sumie to... Uuu, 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 uuu. Czyżbym ja dostał prawa do wschodniej ćwiartki? No kurde, zamierzam je od razu wykorzystać. Może i to nasz przyjaciel tam rządzi, no ale przykro mi, mógł mieć lepszych dyplomatów. A tak, zostanie za to ukarany, a my idziemy zmasakrować wschodnią ćwiartkę. Otóż to, pięknie. Dzięki... O, od razu złapaliśmy go w sumie w bitwie, więc od razu zwycięstwo, no coś pięknego, dobra. Pierwsze podboje tutaj mamy, więc wypadałoby teraz co zrobić? No niewiele w sumie. Na pozyskanych terenach wybudowałem już namioty, dzięki czemu nasze hobbity, harcowniki mogą dostać boosty do obrażeń oraz w miasteczku Bywater buduję baraki, żeby pozyskać więcej poborowych oraz ociupinkę ulepszyć tych, tych musztrowych hobbitów, chociaż są oni beznadziejni, tego się ukryć nie da. Chociaż w sumie na terenach, które są polami rolnymi, to radzą sobie całkiem dobrze. Dobra, to najwyższy czas dobrać się do tyłka staremu Ferumbrasowi i zaatakować jego domostwo. Dlatego stawiamy naszą armię w Hobbitonie I czekamy na bitwę. Oczywiście sami będziemy ją prowadzić, przekonamy naszą żonę, żeby ogólnie pomagała nam w sprawach militarnych oraz również sami przeskoczymy teraz na Chivalry Focus, żeby ogólnie być potężnymi dowódcami. dwadzieścia jeden advantage'u, to jest to. To teraz jeszcze sobie pójdę na zamek Tickfield, ponieważ tam prawdopodobnie jeśli będę się bronić, to mogę się obronić. No to, ale on tutaj nie idzie. No to dobra. A czy ja mogę zwyczajnie oblężenia tutaj prowadzić? Tak o po prostu? Mogę. On też może. pięć miesięcy, pięć miesięcy. No możemy tak się po prostu oblegać tak jeden na drugiego. I w ogóle my nie mamy żadnej broni oblężniczej, więc to jest generalnie tragedia. Zajęliśmy Michel Delving, ale za to straciliśmy Butchford. No to w takim razie zobaczymy, czy może ruszą nam na Hobbiton, coś w tym stylu, coś, coś jakoś. Coś tu będziemy kombinować, żeby jednak w bitwie się spotkać. A może ruszymy po prostu na ich stolicę zwyczajnie? No nie do końca, bo oni w takim razie chyba idą na... Nie, oni idą tutaj, do północnej ćwiartki. No to skoro zamierzają tam siedzieć, to my zamierzamy to wykorzystać i zwyczajnie oblężenie tutaj prowadzić w stolicy Shire. A nuż widelec złapiemy tego Tana Shire w oblężeniu i nie będziemy musieli jakoś się bardzo pocić, żeby tą wojnę wygrać. Widzę, że nie chce nas atakować ten dowódca, to może świadczyć o tym, że jesteśmy w stanie chyba wygrać nawet z nim. Więc teraz zdobywamy stolicę naszego wroga. No jest całkiem nie najgorzej. Zarobiliśmy sporo, więc te pieniądze mogę sobie zainwestować w większej ilości tych musztrów, tak by to mogę nazwać. Co beznadziejni, no ale innego wyjścia nie mamy. My musimy ich tutaj trzymać, ale w sumie lepiej by było wyjść... O cholera, wchodzimy w debet. To jest akurat, yy, no niezbyt dobre. Yy, tak, jest to beznadziejne. Więc lećmy od razu na nich tutaj, bo być może w bitwie nam się uda wygrać. W bitwie obronnej oczywiście. Wchodzimy w nich i jak to wygląda? Oni uciekają przed nami, więc to może naprawdę być zwycięstwo. Ej, my to wygrywamy, kurde, dajemy radę. W takim razie, skoro już tutaj wygraliśmy, czy możemy pana sprzedać na e-bazarku? Nie, bo nikt pana nie kupi, no to smutne. To w takim razie odbijmy tę naszą prowincję i raz jeszcze ruszmy na oblężenie, to jest siedem dni, a my tam będziemy za jedenaście dni. Kurde, uda mu się odbić to, to, to w sumie no słabo. Ale on teraz nas atakuje, a wydaje mi się, że my jak będziemy się tutaj bronić, to się obronimy. Oczywiście, więc tutaj kolejną bitwę wygrywamy. Od razu odbijmy fort w Michel Delving, a bardziej zamek, no ale to jest no fort po prostu. Kogo tu złapaliśmy? No generalnie słabi ci ludzie są łapani. O, nawet umarł od razu. Farmer Magot. To w sumie smutne, że Magot tamtej umarł, bo to jest jedna z postaci takich bardziej, nazwijmy to, istniejących w tym świecie. A tu poległ z powodów ambicji Bilbo Bagginsa. Dobra, chodźmy jeszcze sobie odbić, ale nie, to mi Warscora nie da, no to kurde problem. Muszę zdobyć jeszcze jedną prowincję, żeby ogłosić bezwzględne zwycięstwo. No to pobijmy jeszcze raz tę armię, która nam oblega Hobbiton i chodźmy może zoblegać tereny naszego sojusznika, czy może pójdziemy na Longbottom. Longbottom będzie lepsze, bo jest bogatsze oraz mamy tam słabszy fort. Więc to jest lepsze rozwiązanie, ale generalnie wojna jest już wygrana, zwyciężyliśmy, pokonaliśmy Tana Shire. Teraz trwa wyścig, Kto prędzej zdobędzie tutaj tereny? Wydaje mi się, że jednak my będziemy szybsi, chociaż dziesięć dni, czternaście dni. Kurde, ci prędzej zajmą tą prowincję. Co za gnoje. O, ukradliśmy coś podczas oblężenia, to super. Jakieś kolejne boosty do zdrowia się przydadzą, więc odbijmy szybko Batchford. I już wojnę mamy w kieszeni. Ponieważ oblężenie Hobbitonu pewnie zajmie im trochę dłużej niż nam odbicie właśnie Batchfordu. Chociaż no patrząc na to, ile tutaj jest no garnizonu, to w ogóle nie powinno być żadnych problemów. Chociaż pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt, dwadzieścia siedem, o czterdzieści jeden, kurde, to wygląda niebezpiecznie, ale tak czy siak sobie radzimy, więc wojnę wygrywamy. I teraz to Bilbo Baggins zostaje nowym Tanem Shire. Pięknie i nareszcie. Teraz możemy sobie powiesić przeróżne banery. Przede wszystkim banery dynastii Bagginsów oraz dywan Tuków. Armię możemy rozwiązać i w sumie wypadałoby też ją chyba kompletnie rozwiązać, bo nie wiem, czy chcemy ją utrzymywać. Bo teraz jako że kontrolujemy Shire, to musimy się skupić ściśle na rozwoju naszych granic. Na początku mamy teraz nowe decyzje. Możemy zintegrować zachodnią Marchię oraz zintegrować Buckland. Ale żeby to zrobić, to musielibyśmy ten Buckland podbić. A w sumie chyba nie możemy go podbić. Możemy zerwać protektorat. No to dobra, niech będzie i to. Jeszcze żeby zająć te tereny, to musiałbym je skolonizować. No to dobra, no ale nie mamy pieniędzy na kolonizację. Jak się nam armia uzupełni, to będzie nas stać. To też jest ważne, bo jeśli nie będzie nas stać, to my możemy armię całkowicie rozwiązać. Oczywiście nie na tyle, żeby Bucklandu nie zająć. No armię mamy tutaj już zregenerowaną i zarabiamy tylko trzy golda. To jest mało, ale mamy przecież wasala już, a dzięki wasalowi możemy już zabierać mu pieniądze. Więc to jest zawsze coś, co można teraz wykorzystywać. I zarobimy na przykład dziewięćdziesiąt golda. To jest już coś. Teraz moglibyśmy zaatakować w sumie Buckland i możemy stracić bardzo dużo prestiżu. Dobra, walić to. Stracimy dużo, ale my musimy to zrobić, bo jeśli tego nie zrobimy i się nie sprzeniewierzymy naszym standardom, naszemu honorowi, to jeśli tego nie zrobimy, to my sobie nie poradzimy generalnie. Bo jak już przyjdzie Aragorn i te tereny przejmie, to tutaj już dużo nie zrobimy. Więc my musimy siłowo Buckland zająć i stary las się tutaj znajdujący. Chyba tutaj jest ten stary las, dobrze mówię? Czy to koło Bree jest stary las? Tak, ten stary las jest tutaj właśnie. Tutaj są jakieś specjalne drzewa niebezpieczne. Zresztą nawet się tutaj przejść nie da, jak możemy zauważyć. No więc trwa teraz oblężenie Bucklandu i już zaraz będziemy mogli go pozyskać. O, również widzę, że trwa oblężenie Batchfordu, które zdobyliśmy, ponieważ nasza marszałkini nie potrafiła opanować tych terenów, no to też są tutaj rozruchy. Dobra, oblężenie Bucklandu już zaraz się kończy. Ciekawe, czy oni wejdą w tych moich powstańców. Tak, pobili mi powstańców, to w sumie miłe, dziękuję bardzo. A ja mogę sobie ulepszyć na przykład nasze zdolności prowadzenia armią. Chociaż w sumie nabicie lepszej kontroli byłoby w sumie lepsze, tak jak teraz myślę. No cóż, niech będzie i tak. Zdobywamy Buckland, mamy pierwsze podboje terytorialne. Następnie musimy zająć Dunglan. Zaczynamy pierwszą kolonizację.
Dzięki czemu już pozyskaliśmy nasze pierwsze potencjalne decyzje, czyli integrację zachodniej Marchi oraz integrację Bucklandu. Tylko żeby to było możliwe, to musimy w końcu odbić sobie prestiż, no bo trochę go straciliśmy. Więc chyba najlepszym sposobem na odbicie tego prestiżu będzie zorganizowanie jakiejś fiesty oczywiście. I teraz spójrzmy ogólnie na to, co się dzieje na świecie. Co my tu możemy jeszcze zrobić? No generalnie nic. Takie są fakty. My to już nic nie możemy zrobić na długo. Więc ja nie ukrywam, najmądrzejsze będzie, jeśli ja teraz likwiduję kompletnie armię i będę zarabiał pieniądze. Ponieważ do Shire wojna nie przyjdzie, a wyłącznie to my możemy przyjść z wojną. Ale do tego potrzebujemy czasu, musimy też skontrolować Tukland, który da nam całkiem sporo pieniędzy. A, nie da nam pieniędzy, bo nie jesteśmy tukami. To w sumie smutne. Ale są tu ogólnie budynki, no to cóż, skoro są budynki, to już możemy z samego tego korzystać. A, i my w ogóle zdobyliśmy Buckland dla Frodo. Nie zdobyliśmy tych terenów, tylko dla Frodo je pozyskaliśmy. No to Frodo sobie teraz w Bucklandzie tutaj żyje. Niestety nie ma on bonusów z Halibrandi, ponieważ nie należy do dynastii Oldbucków. No niestety. Tutaj wszystkie te specjalne budynki są silnie powiązane z lokalnymi dynastiami, przez co tak łatwo nie możemy ciągnąć pieniędzy. Lecz jeśli uda nam się skontrolować bezpośrednio dużą ilość terenów, to w sumie bez różnicy hajs i tak zarobimy. Teraz wypadałoby w ogóle przejąć ten tytuł burmistrza Shire. I chyba zrobimy to również siłowo. Nie możemy tego zrobić siłowo, ponieważ on jest chroniony prawem, które zakazuje odbierania tytułów. To bardzo smutne. Teraz możemy spróbować ruszyć na burmistrzostwo Shire. A, co ja pierdzielę za głupoty, ja armię usunąłem. To nigdzie jednak nie idziemy. Jako że już armii nie prowadzimy, to wracamy do naszego stylu życia zarządzania. Chociaż z tego co widzę, ja Frodowi mogę te tereny odebrać, które on posiada, więc Buckland to my możemy wziąć dla siebie. Więc w sumie wykorzystamy tą funkcję i to zrobimy. Co z tego, że jesteśmy uważani za nieprawego tyrana? Nas to nie obchodzi. My jesteśmy Bilbo Bagginsem. I na starość zwariowaliśmy. I żeby w sumie móc ten Buckland kontrolować, to w sumie pozbędę się tego zameczku w Tukbanku. I dam to Hobbitowi, Gorimakowi Ruswhistle. Ja pierdzielę, dobra, ogarnąłem teraz tą mechanikę nabijania kontroli, to jest jakaś tragedia. Tak długo jak tutaj jest jakakolwiek kontrola, to jest dobrze. Jeśli spadnie kontrola, to jest tragedia, a szczególnie jeśli wybuduje się sporo takich, no, mniejszych miasteczek, to wtedy dopiero jest beznadziejnie. Bo tutaj na przykład, jako że mamy dwa miasteczka, to nabija się już kontrola znacznie gorzej, z tego powodu, że mamy dwa razy Village Center. W takim Bucklebury, czyli no właśnie w Bucklandzie, to nabija się znacznie szybciej, ponieważ tutaj mamy tylko jedno miasteczko. W dodatku mamy również tutaj jakiś buścik, który akurat nam pozostał po rządach Brandybucków. Więc tak wygląda sytuacja, jest generalnie słabo. O, mamy powrót króla w Gondorze, a to oznacza, że możemy zostać wasalem Aragorna. Ja bardzo bym się na to zgodził, gdyby nie fakt, że to będzie oznaczało, że będziemy tracić przez to pieniądze. Więc na razie pozwolimy sobie nie być wasalem Aragorna na jakiś czas. Zwiększył się nasz poziom prestiżu, więc mamy w końcu dostęp do pewnych konkretnych decyzji. Kiedy nie była częścią podarunku króla Argaleba drugiego, zachodnia Marchia od czasu upadku Północnego Królestwa była opuszczona i zamieszkana przez dzicz. W ostatnich latach ciekawscy hobbici zachodniej ćwiartki zaczęli przekraczać zachodnie strefy do Białych Dołów, zachęceni widokiem podróżujących elfów, którzy podróżowali do Szarych Przystani. Z tego powodu okazało się, że jest całkiem duża populacja hobbitów, którzy czekają w zachodniej Marchii, by być zintegrowanymi z Shire, albo możemy też ich pozostawić po prostu dziczy Eriadoru. Czy to nam cokolwiek daje? Cholera nie wiem. O, integracja zachodniej Marchii. Przez długie lata my, hobbici, byliśmy zadowoleni, by żyć w starożytnych granicach danych nam przez starego króla w Norbury. Ale nawet w tym wolno poruszającym się Shire zmieniają się rzeczy i czuliśmy się zamknięci w granicach naszych starych ćwiartek. Część z młodszych hobbitów miała chętkę na przygodę, szczególnie ci, którzy nie mieli własnej ziemi do zaopiekowania się i zaczęli wędrować na zachód do żyznego kraju Białych Dołów. Uzbrojeni w pługi i szpadle oczyścili pola i wykopali nowe domy na zboczach wzgórz, oglądani z daleka przez białą wieżę, o której mówią, że przynosi im szczęście. Ale hobbity kochają formalność i dobry porządek i petycje zostały wzniesione, wzywając, by zachodnia Marchia została oficjalnie dołączona do Shire. Teraz autorytet Tana i burmistrza rozciągnie się do nowej ćwiartki. Nawet jeśli w rzeczywistości wszyscy będą kontynuowali swoją robotę jak wcześniej. Za zachodnią Marchię. Dobrze. Teraz to jest już de jure nasze, z tego co widzimy. Znaczy nie wiem jak działa to de jure, bo my de facto jako Shire nie istniejemy. A, jako księstwo Shire, no. To jako księstwo Shire to wzięliśmy i wciągnęliśmy tutaj właśnie tą prowincję. Zabraliśmy ją od królestwa bodajże, nie od królestwa, tylko od wysokiego lordostwa Norinani. Tego księstwa. No, zabraliśmy to i teraz mamy jeszcze szansę zabrać Buckland. Buckland został osiedlony przez hobbity z Marish, którzy przekroczyli Brandywine pod przywództwem Gordenhada Oldbucka, którego potomkowie rządzili terenami od dawna jako mistrzowie Buckland. Przez ten czas części Marish przysięgły swoją lojalność mistrzom na wzgórzu Buck, kreując skomplikowaną sytuację, która była długo nierozwiązana. Jeśli Shire zamierza swoją kontrolę postawić w Bucklandzie, integrowanie go będzie prostym zadaniem, kończąc skomplikowaną sytuację, która nam wszystkim dopomoże.
W końcu zintegrowani. I co, znowu evencik? Integrowanie Bucklandu. Buckland zawsze był dziwną anomalią, ponieważ był to niepodległy, hobbicki kraik poza starożytnymi granicami Shire, danymi nam przez króla. To spowodowało trudności w prawie i handlu, ponieważ ani Tan, ani burmistrz nie byli w stanie wyegzekwować swoich praw ponad zadziorny lud Brandybucków. Ale czasy się zmieniły i teraz jest to zaakceptowane, że Buckland jest i będzie częścią Shire. Wszystko, co musi być zrobione, to papiery muszą być napisane, zapieczętowane i wysłane do archiwum w Michel Delving. Po czym wszyscy mogą sobie pogratulować ciężkiej pracy i udać się do pubu na ucztę z dużą ilością lejącego się piwa. A prawdopodobnie jutro już wszyscy zapomną o tym, że nasze działania wprowadziły jakąkolwiek różnicę. W końcu zjednoczeni, no i w tym momencie również i Buckland dostaje plus dwa do developmentu i staje się częścią oczywiście Shire. Cholera, ale mnie to boli, że burmistrzostwo Shire jest pod kontrolą tego chłopa. Muszę niedługo chyba ponownie zwołać armię, by to odbić. No ale póki co nas na to nie stać, my musimy rozwijać nasze tereny, by rozwijało się bogactwo. Zmieniamy też typ naszego dworu na administracyjny. Mało lat minęło, a Arnor już stracił Anorien, to całkiem śmieszne, ale póki co jeszcze się trzyma, więc jeszcze nie upadli. Dowiadujemy się, że już niedługo nadchodzi koniec dla Bilbo Bagginsa i za rok będzie martwy. Ale czy na pewno Bilbo nam umrze? To się o tym przekonamy w kolejnym odcinku, bo ten już mi się wydaje wystarczająco długi. Nasze Shire rozwinęło się w dziwny sposób, powstał tutaj tyran, ale również powstała nadzieja, która będzie napędzała nas do rozwoju. Więc dziękuję bardzo za uwagę. Cholera jasna, Círdan zabrał Himring Maglorowi. No nic, dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!